Nowy sezon drugi jest już za rogiem, a my mamy masę informacji o zmianach, rozgrywce, karnecie bojowym i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym sezonie drugim chcielibyście karnet bojowy totalnie za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście Hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc nowy sezon drugi w rozdziale 5 Fortnite'a jest już naprawdę blisko. No i ten oczywiście startuje 8 marca. No i jak co sezon oczywiście zostanie wprowadzonych naprawdę bardzo wiele zmian. Oczywiście nowy karnet bojowy i naprawdę jeszcze więcej. Zaczynając od informacji, które już raczej wiemy, a najdokładniej mapa właśnie następnego sezonu w plikach gry ma nazwę Aiga. No i po grecku oznacza to kozę, no a koza z mitologii greckiej po prostu właśnie zrobiła Zeusa. Następnie, moi drodzy, mamy efekt pioruna, który jest przypisany do jednego z bossów nadchodzącego sezonu. No i tak naprawdę efekt pioruna wręcz idealnie pasuje pod właśnie bossa Zeusa. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie 5 nowych bossów, którzy po raz kolejny będą rozmieszczeni po całej mapie, tak jak mamy na przykład w tym sezonie. No i nazwy kodowe dwóch z tych bossów to między innymi Aiga Z i Aiga C, czyli na przykład Aiga Zeus i Aiga Cerberus. No i tak, moi drodzy, mamy jeszcze tak zwane skiny z ankiet, do których sobie przejdziemy nieco później, ponieważ najpierw trzeba zahaczyć jeszcze o resztę rzeczy, które właśnie wiemy o tak naprawdę sezonie drugim. Więc w jednej z ostatnich aktualizacji na mapę została dodana bardzo ciekawa nowa rzecz. Mowa tutaj o tajemniczej książce, w której znajduje się naprawdę całkiem sporo rzeczy, które mogą nam na przykład podpowiadać o chociażby przyszłości Fortnite'a. Więc na przykład mamy tutaj coś w rodzaju punktu zerowego, coś w rodzaju motylka, jak i również w lewym dolnym rogu mamy właśnie puszkę, ale nie jest to byle jaka puszka, ponieważ jest to puszka Pandory, która również wywodzi się z właśnie mitologii greckiej. Ale oczywiście, moi drodzy, to nie jest wszystko, ponieważ mamy jeszcze naprawdę całkiem sporo informacji, między innymi od najbliższej aktualizacji 28.30, no i najprawdopodobniej na moment jak wy to oglądacie, update już jest w grze, no to powinny na mapie pojawić się trzęsienia ziemi, które między innymi powoli będą nam odsłaniały nową miejscówkę, która znajduje się obok wielkiego lodowca, ponieważ tak, wielki lodowiec z dnia na dzień po prostu się roztapia. No i najprawdopodobniej właśnie pod nim znajduje się jakaś nowa miejscówka. Tak samo również będą ogólnie pęknięcia na mapie, które będą nam właśnie podbudowywały nowy sezon drugi. No i nie wiadomo dokładnie, co z tych pęknięć wyniknie, lecz oczywiście tego się jak najbardziej dowiemy. To oczywiście, moi drodzy, nie jest wszystko, ponieważ między innymi mamy jeszcze coś takiego. Tak, jest to plakat, który znajduje się na jednej z miejscówek Fortnite'a I mamy tutaj właśnie The Odyssey 6 Coming Soon. No i w tle przy okazji widzimy właśnie górę. Najprawdopodobniej jest to góra Olimp, która właśnie wywodzi się również z mitologii greckiej, co akurat to się łączy ze sobą wręcz idealnie. Tak samo zapomniałem jeszcze dodać, ogólnie do trzęsień ziemi pasowałby na przykład tak zwany Posejdon, ponieważ Posejdon jest między innymi bogiem właśnie trzęsień ziemi. Natomiast, moi drodzy, jest również bardzo ciekawa sprawa związana z chociażby Midasem. Tak, jeśli chodzi o na przykład właśnie Midasa, to mamy bardzo ciekawą rzecz, ponieważ Midas ogólnie też jest z mitologii greckiej. No i oczywiście w obecnym sezonie mamy naprawdę wiele zapowiedzi, tak jakby ten miał powrócić na wyspę. Także jest właśnie całkiem spora szansa, że w nowym sezonie drugim ujrzymy Midasa, tylko że na przykład w jakiejś nowej, odświeżonej wersji. No i jeśli chodzi o zmiany, no to pewnie będzie ich jeszcze więcej, ponieważ to raczej otrzymamy jakiegoś rodzaju nowe bronie, oczywiście otrzymamy nowe miejscówki na mapie, ale chwilowo to pozostaje pod znakiem zapytania, ponieważ jak już mówiłem, jedyną taką miejscówką, która raczej się pojawi, to właśnie ta obok wielkiego lodowca, która znajduje się pod tym całym lodem. Natomiast teraz przejdziemy sobie do właśnie karnetu bojowego. I tak, zaznaczałem wam już właśnie tak zwane skiny z ankiet. I tak, skiny z ankiet to coś, co Epic Games wysyła raz na jakiś czas. No i zazwyczaj te skiny są później używane w przykładowo karnetach bojowych, bądź też Fortnite'owych sklepach. No i skiny z właśnie niedawnej ankiety prezentują się w sposób, no można by powiedzieć, że ciekawy, ponieważ teraz widzicie je na ekranie. No i definitywnie jest tutaj mega dużo skinów, które pasowałyby właśnie pod klimat mitologii greckiej. Czyli na przykład Apollo, Ares, Artemis, przy okazji Meduza, Minotaur, Cerberus, no i Hermes. Jest tego naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Także rzeczywiście któryś z takowych skinów mógłby jak najbardziej zawitać do nas w Fortnite. Natomiast to nie jest jeszcze wszystko, ponieważ od tak zwanego Xbox Ery dostaliśmy również bardzo ciekawą informację. Jest to ziomek, który już niejednokrotnie likował nam jakiegoś rodzaju kolaborację i w tym przypadku powiedział, że właśnie jest bardzo duża lista kolaboracji, które nadchodzą do właśnie Fortnite'a. Między innymi mamy tutaj Doktora Octopusa ze Spidermana, Skeletora, następnie Robina, Cyklopów, tak zwaną Fantastyczną Czwórkę, jak i również anime One Piece. No jeśli chodzi właśnie o anime One Piece, to jest bardzo duża część graczy, którzy chcieliby to anime oczywiście w grze zobaczyć. Także jest jakaś szansa, że w następnym sezonie, czyli w sezonie drugim, właśnie no, jakaś postać z tego anime na przykład będzie sekretnym skinem karnetu bojowego. Tak jak przykładowo rozdział temu w sezonie drugim sekretnym skinem był Eren Yeager, czyli też postać z po prostu anime, czyli Attack on Titan. Także Tutaj jest również taka oczywiście szansa. Ale oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ jeśli chodzi o skiny z karnetu, to jest tego jeszcze więcej. Przykładowo może się pojawić na przykład skin takiego oto shopa, a najdokładniej, moi drodzy, jak się okazuje, no to generalnie ten nadzwyczajniej w świecie jest już zaplanowany na to, żeby został wydany niedługo. Także kto wie, może Fortnite na przykład wyda go na nadchodzący sezon drugi. Myślę, że byłoby to akurat naprawdę ciekawe. Poza tym wszystkim, moi drodzy, mamy ogólnie skiny z Disneya. No i oczywiście dostaliśmy całą kolaborację z właśnie Fortnite x Disney. Dostaliśmy info, że właśnie Disney zainwestowało 1,5 biliona dolarów w Fortnite'a, także jest jakaś szansa, że przykładowo otrzymamy no, jak najbardziej jakąś postać z Disneya, ponieważ to dostaliśmy informacje o między innymi takich kolaboracjach jak na przykład Toy Story, Avatar, Ralph Demolka, Myszka Miki, Marvel, Star Warsy i naprawdę jeszcze więcej. Także rzeczywiście któraś z takowych postaci prędzej czy później raczej pojawi się normalnie w Fortnite i raczej nie będzie to w sumie, no, myślę, że za parę miesięcy nic nadzwyczajnego, jak na przykład dostaniecie full boxa od Myszki Miki. Myślę, że będzie to całkiem normalna sprawa już za jakiś czas. Także kto wie, może rzeczywiście coś takiego do karnetu bojowego otrzymamy. Choć raczej, jak już mówiłem, spodziewałbym się w większości jakichś postaci związanych z mitologią grecką. Na przykład za setny stopień fajnie by było otrzymać taką nową wersję Midasa, tylko że na przykład taką właśnie związaną bardziej z mitologią. No a sekretnym skinem jak najbardziej mógłby być przykładowo właśnie tak zwany Luffy z oczywiście One Piece'a. Także rzeczywiście całość się prezentuje mega spoko i miejmy nadzieję, że następny sezon jak najbardziej będzie poświęcony mitologii greckiej, no bo myślę, że jest to naprawdę całkiem fajny temat, który można jak najbardziej użyć, jeśli chodzi o motyw sezonu. No i cóż, to już by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo, a wy w komentarzu możecie napisać, którego najbardziej skina z tych, co wam dzisiaj wymieniłem, chcielibyście zobaczyć w Fortnite, a wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i jest to właśnie też film nagrywany na zapas, bo jestem na feriach. Trzymajcie się, yo!